osiemdziesiąt sześć nowych tablic informacyjnych rozmieszczono na znajdujących się na terenie powiatu tarnowskiego cmentarzach wojennych z okresu pierwszej wojny światowej.
Na terenie powiatu tarnowskiego znajduje się sto jedenaście cmentarzy z ogólnej liczby czterystu, które wybudowali Austriacy, a są one pozostałością po ciężkich walkach, które toczyły się na ziemi tarnowskiej i w całej Galicji Zachodniej na przełomie tysiąc dziewięćset czternastego i piętnastego roku. Zginęło tutaj siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy austro-węgierskich, niemieckich, ale też i armii rosyjskiej, wielu Polaków. I Austriacy wybudowali kompleks cmentarzy w latach tysiąc dziewięćset piętnastym i osiemnastym, na których ci żołnierze zostali pochowani. I w powiecie tarnowskim, ponieważ linia frontu przebiegała przez środek dzisiejszego powiatu tarnowskiego wzdłuż doliny rzeki Białej, znajduje się sto jedenaście cmentarzy.
Tablice powstały w ramach projektu Szlaku Frontu Wschodniego pierwszej wojny światowej.
Jest to projekt ogólnopolski ośmiu województw, w którym uczestniczy również Małopolska, a ma on pokazać ten projekt turystyczny, jak przebiegała linia frontu w roku tysiąc dziewięćset czternastym i piętnastym na ziemiach polskich. I między innymi właśnie tutaj na terenie Małopolski i powiatu tarnowskiego.
Tablice o wymiarach sześćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt jeden centymetrów mają formę pulpitu. Zawierają między innymi schematyczny plan cmentarza oraz mapę z informacją o innych cmentarzach wojennych znajdujących się w najbliższej okolicy. Na tablicach umieszczono opisy w czterech językach.
W języku polskim, angielskim, niemieckim i rosyjskim. Otwieramy się również na kierunek turystów ze wschodu. Tablice te są opatrzone logiem Szlaku Frontu Wschodniego, czyli takim logiem, które cała Polska używa, ponieważ tworzymy w tym momencie na naszych tych osiemdziesięciu sześciu cmentarzach, które żeśmy oznakowali, tak zwaną pętlę tarnowską, ponieważ te cmentarze są najbardziej wartościowe i najbardziej dogodne do zwiedzania, bądź to w turystyce pieszej, rowerowej, bądź samochodowej. Stosujemy również nowoczesne narzędzia promocji. Na każdej tej tablicy informacyjnej przy cmentarzu jest aplikacja z Q R kodem i można przy pomocy telefonu komórkowego się tam zalogować i wejść na stronę internetową, która właśnie będzie mówi już, bo już ta strona jest, właśnie o tych wydarzeniach historycznych, o tych cmentarzach, opisująca architekturę, jak te cmentarze powstawały, kto jest na nich pochowany. Tablice te zostały sfinansowane właśnie z pieniędzy unijnych. Przeznaczyliśmy na to kwotę dwudziestu pięciu tysięcy złotych, ale cały ten projekt Małopolskiego Programu Operacyjnego zawierał się kwotą sześciu milionów sześciuset tysięcy, ponieważ w ciągu dwóch lat, roku dwa tysiące trzynastego i czternastego, dziesięciu partnerów na terenie całej Małopolski zrealizuje wiele projektów przybliżających tematy związane z pierwszą wojną światową.
W bieżącym roku przypada okrągła setna rocznica wybuchu pierwszej wojny światowej. Starostwo Powiatowe w Tarnowie przygotowuje się do obchodów tej rocznicy.
Ten rok jest dla nas bardzo szczególny, że będziemy obchodzili również setną rocznicę bitwy pod Łowczówkiem i wielu wydarzeń na ziemi tarnowskiej. I te przygotowania trwające już od kilku lat zaowocowały właśnie tym produktem turystycznym, jakim jest Szlak Frontu Wschodniego, oznakowaniem cmentarzy, a ponadto jeszcze w tym roku będziemy mieć wiele, wiele przedsięwzięć historycznych, kulturalnych, artystycznych, wydawniczych, które upamiętnią te wydarzenia. Zapraszamy serdecznie w nowym sezonie turystycznym na Szlak Cmentarzy z pierwszej wojny światowej.